Odległość Księżyca od Ziemi wynosi zależnie od orbity od około trzystu sześćdziesięciu do czterystu pięciu tysięcy kilometrów. Przyjmijmy zatem średnią równą trzysta osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Biorąc pod uwagę, że niebo jest jak pusta autostrada bez fotoradarów, moglibyśmy cisnąć tyle, ile fabryka dała dla naszego Golfa. Jadąc, lecąc sto kilometrów na godzinę, podróż zajęłaby nam raptem sto pięćdziesiąt osiem dni. Prawie pół roku jazdy bez przerw na sen i siku. Pójdźmy o krok dalej, robiąc sobie trzydziestominutowe przerwy co sześć godzin jazdy, a także osiem godzin snu, skracając dzienną trasę do piętnastu godzin, podróż zajęłaby dwieście trzydzieści siedem dni. Według internetów Volkswagen Golf trzy z silnikiem jeden cztery i pięćdziesięcioma pięcioma końmi mechanicznymi pali siedem i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów. Ile zabulimy za tak ambitne wojaże? Umowną granicą kosmosu jest linia Karmana, czyli wysokość stu kilometrów od powierzchni planety. Pomijając opór towarzyszący przekraczaniu granic atmosfery, zamknęlibyśmy się w stu pięciu kilometrach. Dalej pojechalibyśmy nawet na wyłączonym silniku. Potrzebowalibyśmy równo siedem przecinek siedemdziesiąt siedem litrów paliwa. Biorąc pod uwagę aktualną średnią cen E dziewięćdziesiąt pięć, wydalibyśmy na to trzydzieści trzy złote i czterdzieści osiem groszy.
A głupie matoły z NASA wyrzucają miliony w błoto! <laughs>